Witam serdecznie. Po powrocie ze Stanów Zjednoczonych z prezentacji Mercedesa AMG GT miałem dosyć sporo pracy z montażem. Pogoda była bardzo kiepska, więc wszystkie moje plany co do nakręcenia jakiegoś ekstra filmu na temat wad BMW 7, bo był taki film już z wadami Mercedesa klasy S, był film z wadami Audi A8, więc też czekałem na model 750d, który miałem zapisany. No i samochód dotarł do mnie, tylko że miałem mnóstwo pracy, a do tego cały czas lało i wciąż, no chwilowo nie leje, ale lało cały dzień. W każdym razie pozostaje mi jedynie złapać ostatnie chyba promyki słońca, który pewnie gdzieś tam nad chmurami jest, i powiedzieć o dwóch zaledwie wadach, bo jeżdżę tym samochodem od 3 dni, naprawdę usiłuję znaleźć jakiekolwiek wady tego samochodu i póki co znalazłem tylko dwie, z czego dwie wydumane. No więc pierwsza z tych wad jest taka, kiedy i ona istnieje w świadomości tylko przez chwilę, ale jest. Kiedy wsiadamy do tego samochodu i chcemy zamknąć za sobą drzwi, to popatrzcie na te drzwi. Tu nie ma uchwytu, nigdzie nie ma uchwytu, okazuje się, że uchwyt jest schowany. Wszyscy, każdy, kto wsiada do tego samochodu, zaczyna szukać miejsca, jakby tu ten samochód zamknąć. To jest dziwne, szczególnie z tyłu, kiedy z tyłu mamy w tym miejscu co? Popielniczki. Oczywiście wszyscy zamykają drzwi, ciągnąc za wnętrze popielniczki. Drugi temat to jest silnik. Silnik, który oczywiście 581 koni, przepraszam, 381 koni, 5,5 sekundy do setki na mokrym, kiedy wszystkie koła się ślizgały, ale jednak X-Drive wyrobił. Wspaniałe osiągi, ale coś tutaj z tymi 3-litrowymi R6 jest nie halo, kiedy się je podkręca nieco mocniej właśnie do tych 300 iluś koni, one zaczynają troszkę tak metalicznie za bardzo brzmieć. I to, co się sprawdza w M550D, kiedy czujemy, że mamy tam pod maską coś takiego ostrego i to nam nie przeszkadza w samochodzie z segmentu piątki, serii 5, to w siódemce jednak oczekujemy czegoś brzmiącego inaczej, brzmiącego bardziej luksusowo. A tu no niestety słyszymy diesla i to takiego diesla, który troszkę hałasuje. Efekt, no to poczucie luksusu jest właśnie przez ten dźwięk zaburzone. Poza tym, szczerze powiedziawszy, nie widzę zbyt wiele wad w tym samochodzie. Natomiast w porównaniu, i tu znowu odniosę się do Audi A8 i do Mercedesa klasy S, to jest chyba jedyny samochód z tego segmentu, którym mógłbym jeździć na co dzień bez poczucia, że jestem oderwany od rzeczywistości i odizolowany. Bo zarówno Lexus LS, ten to już w ogóle mistrz w tej kategorii, jak i S-klasę dają tyle luksusu, że troszkę za bardzo izolują.
Czekaj, ostrość w ogóle mi gdzieś znika kompletnie. Czasem jest, czasem nie ma.
No nie wiem, co mogę powiedzieć.
No już jest.
Już jest, za chwilę pojedziemy. W każdym razie w tym samochodem jeździ się tak samo jak serią 5, jeśli chodzi o odczucia płynące od samochodu do kierowcy. Ja wiem, gdzie mniej więcej są przednie koła, ja wiem, co robi podwozie, ja czuję ten samochód i ja nie jestem w nim jak rybka w akwarium, że nie bardzo wiadomo, co się dzieje z samym akwarium. Więc jak ja dotychczas twierdziłem, nawet parę dni temu jadąc do San Francisco S-klasą, że to są za duże samochody dla mnie, że niby szybkie, niby luksusowe, ale jednak zbyt izolujące od rzeczywistości. To akurat tak się złożyło, że wysiadłem z samolotu w Krakowie i akurat w Krakowie wylądowała nasza redakcyjna siódemka i po przejechaniu dosłownie pierwszych kilometrów stwierdziłem, że muszę chyba zmienić swoje zdanie, dlatego że siódemka świetnie się sprawdza jako auto, które daje zarówno luksus, jak i poczucie jazdy, poczucie kontroli nad samochodem. No i w zasadzie to chyba będzie cały materiał offowy, bo ani pogody, ani światła, ani już czasu na to, aby napisać, opowiedzieć cokolwiek więcej.